Cześć, jestem Damian. Pokażę wam kawałek historii, który kryje się w waszych miastach. Zaczynamy. Czy wiedzieliście o tym, że na kościele, obok którego przechodzicie, są wyrzeźbione twarze? I po co w ogóle one się tam znajdują? A ten kawałek muru niegdyś był granicą miasta. Czy ten kościół mógł być kiedyś z drewna, czy od samego początku wygląda tak samo? Albo ten klasztor był jednym z ważniejszych grodów powstającego państwa polskiego. Zastanawialiście się, dlaczego to mysia wieża? Czy myszy zjadły Popiela? Czy po prostu to przez ród Myszków, który panował nad ludem goplańskim? Dlaczego zamek stał się ruiną? Dlatego, że piorun w niego uderzył? Czy nocą nadal słychać brzęk monet i jęki diabła weneckiego? Kto właściwie wygrał na polu bitwy, Krzyżacy czy wojsko polskie? Czasem trzeba zatrzymać się i zastanowić. Warto interesować się historią.